Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Rolling Heights od Johna D. Claira i A E G. E, autor, mam nadzieję, lubianych, kochanych Cubitosów. E, w każdym razie, tym razem w jego najnowszej gierce będziemy budować takie wypasione miasto z kosteczek. E, a żeby to robić, no to oczywiście potrzebujemy robotników, czyli mamy pełno kolorowych plastikowych mepelków. I nimi to będziemy tutaj na budowie rzucać. Będziemy mogli maksymalnie dziesięć wziąć w rękę w jednej rundzie. Rzucimy nimi i w zależności czy stoją na nóżkach, czy leżą bokiem, czy są na płasko, no to będzie oznaczało to różne rzeczy. Na płasko oznacza to, że robotnik już jest zmęczony, wyczerpany. Taki bokiem oznacza, że to po prostu normalnie pracujący robotnik, a taki na nóżkach to znaczy, że super mocno pracuje. No i teraz w zależności od tego, jacy to są pracownicy, no to różne rzeczy będziemy dostawać. E, za e, podstawowych robotników i cieśli będziemy dostawać e, brązowe kosteczki, takie szare, betonowe kosteczki, a już na przykład żółci będą nam przynosić e, punkty, a zieloni motywować innych e, naszych robotników. W każdym razie w rundzie jednocześnie rzucamy postaciami, rozpatrujemy, dobieramy sobie te kostki. Kostki służą nam do tego, aby ustawiać je na naszych planach budowy. No i zawsze mamy pokazane, ile jakich kostek ma być rozłożonych. Kiedy to zrobimy, dostajemy punkty, jeśli są jakieś pokazane, i pracowników. Czasem będą to punkty i pracownik, czasem będą to e, punkty za otoczenie, czasem będą generowały jeszcze punkty e, za te e, półprzeźroczystawe, takie fioletowe ludziki. Punkty te też będziemy robić w momencie, kiedy zakupimy sobie kafelek i położymy go na odpowiednim miejscu. Też płacąc dodatkowo, wtedy dostaniemy stąd punkty. Walutą są też te kostki, czyli służą one zarówno do budowania, jak i do opłacania. E, rzucamy tymi ludzikami tak, żeby co najmniej połowa była pracujących, a jeśli już mamy połowę, no to dalej już zaczyna się ryzyko, coś jak w Cubitosach, Push Your Luck, bo mogę rzucić, ale jeśli wszyscy będą leżeć, no to wtedy zaczyna się strajk. Strajk oznacza, że dobieram sobie takiego jokerka w nagrodę, no i muszę połowę, zakrąglając w dół ludzików, odrzucić z powrotem do pudełka.
No i w każdym razie, jeśli już postawimy te budynki, kupimy tutaj, no to przechodzimy do fazy czyszczenia. Oznacza to, że wszystkie kosteczki, które nam nadmiarowo zostały, musimy zwrócić. No i gramy tak długo, aż nie zabraknie nam jakiegoś rodzaju kosteczek. Wtedy w to miejsce wjeżdżają takie przeźroczyste pomarańczowe. Oznacza się to, że dokończamy aktualną rundę, wykonujemy jeszcze jedną i jest koniec. Na koniec dodatkowo punktujemy za tu losowo dobrane e, takie reklamy, które mówią nam, za co dostajemy punkty, a także każdy z graczy na początku dostaje dwa takie cele i na końcu wybiera jeden z tych celi i za to punktuje. No gra naprawdę mega przyjemna. Osobiście uwielbiam motyw wrzucania, e, tak jak w Quetzalu właśnie, mepelkami. No jest to naprawdę świetne. No samo miasto, jak widzicie, też prezentuje się rewelacyjnie. Za każdym razem jak zakończymy budyneczek, to oczywiście oznaczamy go jeszcze naszym kolorem, że ten kafelek jest już zrobiony. No mało tego, jest dużo fajnych smaczków na tych kafelkach. Gdzieś tam można znaleźć, o tam to pokazuję siedzibę A E G na przykład, gdzieś jest w ogóle kafelek związany z Cubitosem. No jest tego naprawdę całkiem sporo. Gra od dwóch do czterech osób. No co ciekawe, jeszcze w K S-ie można było dostać, no to przez folikę, bo teraz nie rozpakuję, taką małpę. Jest to dodatkowa mini gierka. Na koniec rozgrywki osoba, która wygrała, bierze taką małpę z wysokości, zrzuca ją i próbuje zniszczyć budynki. Następnie taką małpę kładziemy na najwyższy budynek i pozostali gracze biorą po jednym swoim robotniku i próbują strącić znowuż tę małpę. No, taka <laughs> popierdółka, ale jakie to w sumie zabawne. E, no tak czy siak podsumowując, naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemna gierka, bardzo ładnie się prezentująca. Także jeśli będziecie mieli okazję, to musicie spróbować, a najlepiej to wpadajcie do nas na jakieś wydarzenia do klubu, gdzie tę i wiele innych gierek oczywiście możecie sobie pograć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.